Magda Stepien opowiedziala o zwiazku, jej partner jest znany. Magdalena Stepien przeszła wiele traumatycznych chwil w zwiazku z leczeniem i śmiercia syna. Modelka, która zdecydowala się publicznie przezywac zalobe, zaczęła się sporadycznie pojawiać na branżowych imprezach. A ostatnio ujawnila szczegóły swojego zwiazku. Wszystko po to, by na bieżąco utrzymywać kontakt z fanami. Magda Stepien robi, co może, by nie wydalo się, z kim się aktualnie spotyka. Do tej pory bardzo niechętnie opowiadała nawet o nowym chłopaku. Ale ostatnio na Insta Stories wprost przyznała, że mężczyzna jest osoba znana. Cenimy sobie nasza prywatność i dotychczas udaje nam się je chronić. Mamy nadzieję, że uda nam się jak najdłużej, poinformowała, odpowiadając na jedno z pytań. Jednocześnie modelka nie omieszkała pominąć pytania, które odnosiło się do Kuby Rzeźniczaka, który zostawił ja dla innej kobiety, aktualnej żony, gdy Stepien była w ciąży. Nie bała się zaufać facetowi po tym, co przeszła, dopytywała internautka. Nie można mierzyć każdego taka sama miara, odparła, dodając, że aktualny ukochany jest najlepszym wsparciem, jakie mogła sobie wymarzyć. Jesteście ciekawi, kto skradł jej serce?